Jest dla mnie ogromną przyjemnością, iż mogę powitać dziś Państwa na spotkaniu wieńczącym kolejną rundę aktywności w ramach programu Działaj Lokalnie, a także szóstej już edycji konkursu Społecznika Roku organizowanego przez tygodnik Newsweek Polska. A witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, jak już było powiedziane, oraz Akademii Rozwoju Filantropii w Polsce, bez której nie byłoby programu Działaj Lokalnie, a na pewno nie byłoby go w takim kształcie, jaki dziś budzi naszą głęboką satysfakcję. Wśród naszych szanownych gości pragnę serdecznie powitać pana ministra Jacka Michałowskiego, szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej, oraz pana ministra Radosława Mleczko, podsekretarza stanu w Ministerstwie Pracy i Polityki Społecznej, którym bardzo dziękuję za to, iż mimo licznych obowiązków zechcieli przyjąć nasze zaproszenia i zaszczycili swoją obecnością nasze dzisiejsze spotkanie. Niemniej serdecznie pragnę powitać pana Tomasza Lisa, redaktora naczelnego tygodnika Newsweek Polska. Obecnie sieć liczy sześćdziesiąt ośrodków Działaj Lokalnie, bardzo prężnych, które obejmują blisko sześćset gmin całego kraju. No i co niezwykle ważne, przez te dziesięć lat z każdym rokiem rozszerzał się zakres aktywności ośrodków Działaj Lokalnie. Dzisiaj tu już jest cały system, można powiedzieć. One nie tylko prowadzą działalność grantową, ale również udzielają wsparcia w postaci szkoleń i doradztwa mniej doświadczonym organizacjom, pomagają w zdobywaniu dodatkowych środków finansowych, budują lokalne partnerstwa, angażując w nie różnych lokalnych partnerów, instytucje, organizacje, osoby, prowadzą centra wolontariatu ostatnio, a także inicjują kampanie społeczne i edukacyjne. No i dzisiaj, jak pan redaktor był uprzejmy zauważyć, po raz pierwszy niektóre ośrodki Działaj Lokalnie otrzymają certyfikaty najwyższych standardów, certyfikaty potwierdzające, że wybrane ośrodki prowadzą działania o najwyższej jakości i że są to działania wyjątkowo skuteczne.
Czym są certyfikaty Działaj Lokalnie? Otóż po tych wielu, wielu latach funkcjonowania ośrodków Działaj Lokalnie e, zdaliśmy sobie wszyscy razem sprawę, i Polsko-Amerykańska, i Akademia, i Ośrodki Działaj Lokalnie, że to nie jest tylko przyznawanie wsparcia finansowego, choć siedem tysięcy e, przyznanych dotacji e, o czymś świadczy, ale że to także jest promocja wolontariatu, to jest także organizowanie różnego rodzaju doradztwa, szkoleń, prowadzenie kampanii fundraisingowych, prowadzenie kampanii edukacyjnych. To wszystko doprowadziło do tego, że postanowiliśmy któregoś dnia zebrać te informacje, opisać te działania jako pewien standard i w ten sposób, w ten sposób zbudowaliśmy podstawy pod przyszłe certyfikowanie, potwierdzanie tej najwyższej jakości tych wszystkich działań.
Certyfikat Ośrodka Działaj Lokalnie przyznany przez Polsko-Amerykańską Fundację Wolności i Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce e, otrzymują Stowarzyszenie Światowid.
Tak naprawdę certyfikat Działaj Lokalnie z jednej strony na pewno jest swoistą weryfikacją jakości naszej działania, jakości naszego działania, czyli czy to, co robimy od dwa tysiące ósmego roku, mieści się w jakichś normach. Ale z drugiej strony jest niesamowitą motywacją, żeby podnosić tą jakość. To, że się otrzymuje tego rodzaju nagrodę, z jednej strony jest dużym szczęściem i błogosławieństwem, a z drugiej strony jest tak naprawdę kolejną przeszkodą, wie pan, poprzeczką jeszcze wyżej do tego, żeby robić coś więcej, robić coś jeszcze lepiej na rzecz naszej społeczności lokalnej. Jeszcze bardziej ich motywować do tego, żeby te ich działania lokalne, te małe, były wspierane, żeby donatorzy, osoby, które finansują również ten program, widzieli sens w przekazywaniu swoich środków na tego rodzaju inicjatywy.